Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Mafię, tak? Odwiedz- odwiedziny u bogacza, tak? Bo już wspominałem w poprzednim odcinku, że to nie jest za prosta misja, ale mam nadzieję, że jakoś sobie z nią poradzimy. Tak czy owak jedziemy, tak? Mamy ze sobą tego Salvadore, nie, nie mamy jeszcze przecież. Nie, no skąd byśmy mieli? Musimy zabrać najpierw go, o właśnie, który czeka na rogu ulic. Czyli znowu jedziemy do tej dzielnicy takiej biedniejszej, tak to nazwijmy. No ale jedziemy do dzielnicy po tym bogaczy, tak? Więc będziemy tutaj mieli trochę przekroju miasta. Skrótem przez park, a jak? Kierowca bombowca. Ach, mogłem górą pojechać w sumie. A, co tam? Pojedziemy ten. Jest noc, myślę, że za dużo patroli policji nie będzie, więc trochę spróbujemy wcisnąć gaz do dechy. Wow! Ale trochę panowanie straciłem. Bardziej, że już mamy, słuchajcie, taką... O, policja. Dzień dobry, kłaniam się, panie władzo. Akurat mamy już takie autko trochę lepsze, więc naprawdę możemy tutaj coś spróbować z tego pojazdu wycisnąć. A nie jak nam, słuchajcie, o właśnie pod tą górkę to nam hamowało, tak, tam piętnaście na godzinę jechaliśmy, a teraz no proszę czterdzieści na godzinę, to jest prędkość. Kurczę, to jest prędkość, <laughs> słuchajcie. No aczkolwiek chyba samo ograniczenie, nie jest czterdzieści, tak, dokładnie, skleroza. Musiałem sprawdzić. Dobrze, już widzimy nasz znacznik. Daleko nie mamy. Ale teraz to jest zawrotna prędkość, słuchajcie. Nie żartuję. siedemdziesiąt na godzinę. Kto by był w stanie jeździć z taką prędkością? No pirat drogowy jakiś, słuchajcie. U. A, luz. Olejemy ich. Mafia mandatów nie płaci, nie? Oj, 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 policja akurat jedzie. Grzecznie. Oni nie wiedzą, to jest też fajne w tej grze, nie? Że no w sumie nie ma komórek, tak? Na pewno jakieś mieli radio, mieli. Tak czy owak, no nie, nie są w stanie, tak, że ktoś po prostu... No tak, ale pieszy nas złapał, tak? No to pieszy by musiał
Evening, Chief. Let's get moving.
Great. So where are we going?
do budki dobiec. No pieszy by musiał...
So, you can open any safe in the country, right?
O, złapał.
Almost every one, Chief.
And how did you learn that trick?
My grandpa was in a business. It's inherited. The safes keep getting better, so a fella has to keep up with the times. Some of the safes around these days are pretty tricky.
Możemy powiedzieć, że złodziej z dziada pradziada, tak? Tak by można powiedzieć, słuchajcie. Dobra. Jedziemy, my już tam byliśmy. Więc trochę znamy już tereny. No tak trzeba, ja już mówię, od razu będę starał się za bardzo nie ciąć, ale tutaj musicie się przygotować, że no, a może akurat pójdzie za pierwszym razem, ale raczej za pierwszym razem nie, bo z tego co pamiętam, to naprawdę jest taka misja chyba nie mogą nas wykryć, albo jak nas wykryją, to po prostu gra jest, no, zrobi się taka mocno, ekstremalnie trudna. Zobaczymy, zobaczymy. No, mimo wszystko pod taką górkę to dalej jest trochę ciężko. Chyba to jeszcze nie jest to auto, jakie byśmy chcieli, słuchajcie. No ale i tak jest lepiej, bo na przykład to auto z przodu, no już ładnie, bez problemu wyprzedzamy. Bo ciągłe się nie przekracza, nie? Tu chyba raczej nie powinniśmy wyprzedzać, ale co tam. Stać nas, jesteśmy z mafii, nawet z tej strony możemy... Uj, albo i nie, bo żeśmy zahaczyli. Że, uuu, żeby nam auto nie stanęło tutaj. No, jakbyśmy mieli kiepskie auto, to już byśmy stanęli, niestety. Po prostu auto by nam stanęło tu i no i koniec. I no chodź. Chyba będzie ta willa tutaj. W końcu to tam mocny szyk na prokuratora chyba, nie? Już nie pamiętam. Skleroza.
Okay, we're here.
No to chyba twoja robota, ziomek. Moja nie, chyba twoja raczej.
Can you open it, Salvatore?
I'll try, Chief. There you go, Chief.
They're out again. Be quiet and do exactly what I tell you.
Weźmiemy kij. Nie, kurde, co ja zrobiłem?
Show yourself.
No dobra, nie. To... To zupełnie nie tak. Dobra, to się w ogóle nie liczy.
Be quiet and do exactly what I tell you.
A, możemy mówić idź za mną albo czekaj, dobra.
Wait here. Follow me. Wait here.
Na razie poczekaj, my się tu rozejrzymy. A czemu nie mogę kucnąć? A, przecież tak się kucnąć. Tak to jest, jak się na zmianę Fortnite'a gra w Mafię. Dobra, ten się gapi, to nie. O nie, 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 Salvatore! Dobra. Co tam, nie umiemy być cicho, ale będziemy głośni. O ty, za dużo ich. Dobra, teraz naprawdę spróbujemy być cicho. Ale musimy wiedzieć, żeby Salvatore był schowany.
Be quiet and do exactly what I tell you.
No to chodź, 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 chodź. Może tu kucniesz? Kucniesz? Super. Super sprawa!
Wait here.
Dobra, weź tu czekaj, ziomek. Wydaje mi się, że tu możemy już robić hajs, ale już przy samej chacie nie. Ale spróbujemy i tak być cicho po prostu. I co jest, ziomek? Ja tutaj się przyczaiłem na ciebie, a ty na ćmika poszedłeś. A idź ty. Spróbujemy go zajść od tyłu. Szczerze wam powiem, właśnie nie przepadam za bardzo, jak tak robią, że właśnie w grach, które są typowo właśnie takie strzelanki, tak, typowo mamy latać, strzelać na lewo i prawo, o, mamy jakiś klucz, to oni nam tutaj każą się skradać, tak, tak samo jak nie podobało mi się, zresztą mówiłem to jasno i wyraźnie, to, że tutaj dali ten wyścig, tak, no to nie ta gra po prostu. Gdzieś uważam, że mieszanie takich gier, no to nie wychodzi dobrze tym grom. Lepiej jak po prostu się trzymamy te, ale i tak uważam, że ta gra jest absolutnie rewelacyjna, więc to tam sprawa jasna. Dobra, kolejny.
Dobra. O, jakieś hałasy, ktoś, coś się, afera jakaś jest. O nie! Niedobrze, niedobrze, jeszcze raz, słuchajcie.
Be quiet and do exactly what I tell you.
No dobra, schowamy Salwadorę. Ja ostrzegałem, ja ostrzegałem, słuchajcie.
Wait here.
Dobra, zastanawiam się, czy po prostu nie zacząć robić na hałas. Jeszcze raz spróbujemy na cicho, a potem już będziemy po prostu od razu chyba hałasować, od razu będziemy się bawić w strzelaninkę. Strzelba i klucz, okej. Tego tutaj na tej altance spróbujemy zlikwidować. Jak najbardziej jeszcze po cichu. Serio? Wyrzuciliśmy. No czyli nie jest nam dane po prostu to zrobić po cichu, słuchajcie. Robimy dym! Tu jest, wyrzuciłem! Nie poszło! Jeszcze raz.
Be quiet and do exactly what I tell you.
To jest to, że chociażbyśmy doszli do jakiegoś punktu, słuchajcie, żebym mógł tam bardziej wam tutaj wyciąć, albo po prostu zrobię tak, że jeszcze jak najbardziej tutaj ja wam powiem, kiedy skończę, a jak chcę, to po prostu skończymy i po prostu będę nagrywać każdy i po prostu no nie będę wam pokazywać tej serii tutaj faili.
Wait here.
No ale na razie gramy po prostu razem. Dobra, mamy go. Dobra, czas na tego w altanie. Dobra, cichaczem. Mamki, nie opuściłem.
Dobra. Teraz zastanówmy się, gdzie oni jeszcze się kryją, tak? Okej, tam jest dwóch. Dwóch to słabo. Chyba że oni się jakoś rozdzielają.
Brother, yesterday some patty knocked into me in the bar. Real typical son of a bitch. And I say to him, hey, pal, what you trying to pull? And the bastard spits in my mug.
What'd you do to him?
Yeah, knocked him down. I'll tell you, you won't forget that in a hurry.
And what did he do?
He came right back at me, man. He nearly had me, the bastard. But my boys were there and they knocked his teeth out.
He got what he deserved. You can't let those punks get in your way.
Tak w końcu się ten dym musi zrobić, nie?
Sure, but then his friends showed up and busted up the whole joint.
O nie! Dobra, nie strzelił, więc tamci nie są poinformowani. Chyba. Ale zaraz będę. O nie! Słuchajcie, dobra. To zrobimy tak. Ja oczywiście będę to cały czas nagrywać, ale po prostu ucinam i po prostu pokażę wam tylko ten, który się uda. Tak, ja wam powiem, ile razy próbowałem. Jedziemy.
Be quiet and do exactly what I tell you.
Dobra. Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Dobra, ty tu stój, ziomuś.
Wait here.
Bierzemy kij. No i znowu musimy poczekać. Na szczęście to już jest was ostatni raz, który będzie, znaczy ostatni. No dobra, w sumie sam nie wiem, jak ja to wytnę. Po prostu, wiecie, któryś, któryś będzie ten. Może właśnie ten. Jak ten, to znaczy, że... O! Jeśli to ten, który właśnie oglądacie <laughs> i nie słyszycie, to znaczy, że dokładnie przeszliśmy całe razem. Nie musiałem nic na boku nagrywać. Dobra, znowu ty. W sumie nie ma ich aż tak dużo. Tylko jak tu tego zlikwidować tak? Cichaczem, tak? To z broni z tłumikiem nie mają. Może tędy uda nam się wejść? Tam pewno też będą. O, ho, ho. Uuu. No i mamy akcję, dobra.
Dobra. Wcale nie jest tak źle, jakby mogło być. Naprawdę nie jest źle, słuchajcie. Dobra, to myślę, że obojętnie jak będzie, wam to i tak pokażę. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że jeżeli będzie, to będzie taki długi odcinek. Tak czy owak, myślę, że możemy już iść po Salwadorę. Hałasu narobiliśmy, ale trzeba iść po kumpla, no bo nie inaczej, słuchajcie. Ktoś musi te wrota wszystkie pootwierać. A co będziemy się potem przez całą mapę cofać? Widzicie, tak to jest, że no mam nadzieję, że nam się uda teraz do końca. A już chciałem, już mówiłem przecież wam, że jak co to potnę. No zobaczymy, zobaczymy. Czy się uda, tak? Ale to i tak wam pokażę, bo naprawdę tutaj myślę, że była niezła akcja. No i odkryliśmy, tak, żeby tutaj tym bokiem pójść. Jak co, to będziemy od razu tu iść, nie będziemy próbować tymi tutaj bardziej frontowymi drzwiami. Dawaj, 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 dawaj. Nie bardzo. Już nie pamiętam, tam chyba Don nam mówił gdzie, ale... Salwador, ale nie przeszkadzaj. Sypialnia to chyba nie. Łazienka. To na pewno tu. Jest i safe. No, słuchajcie, proszę, jak nam ładnie w miarę poszło.
So show me what you can do, Salvatore.
Okay, Chief.
Cieszę się, że bez cięć. Naprawdę, słuchajcie. Faktycznie widzieliście, jak ja to przeszedłem, tak, bez cięć. Szybko, szybko, no chłopie, tam, tam chyba do teatru pojechał, tak. Mamy całego, całej nocy. Uuu. Ajajaj. Grubo.
Christ. It looks like we better get out fast, Salvatore.
Got it, Chief. Piece of cake.
Dobra, słuchajcie, dokumenty wzięliśmy.
Jesus, alert! Somebody killed a guard!
Wiecie co, mamy grę zapisaną, bo na pewno tu mam zapisaną. Zresztą była chyba informacja, że mamy grę zapisaną. Już trochę tutaj gramy, no bo tak jak mówiłem, to nie jest wcale prosta misja, a jeszcze będzie tutaj niezła akcja, bo przecież przyjechał ten wszak prokurator, więc dym na pewno za chwilę będzie, ale nie możemy mu zrobić krzywdy. Pamiętamy, że tak mówił Don. Ja za dzisiaj wam bardzo serdecznie dziękuję. Ja bawiłem się bardzo dobrze, bardzo cieszę się, że bez cięć tutaj przeszliśmy. Jeżeli wam również się podobało, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie subskrypcję na kanale, na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, łapeczka w górę, jakiś komentarz pod filmem. To jest bardzo miłe, bardzo motywujące, słuchajcie, do takiego dalszego działania, do dalszego nagrywania. No i koniecznie też zapraszam do przecież kolejnych odcinków z Mafii, z Fortnite'a, ze Zdrapek Lotto i z masy innych gierek. Już tam mamy Gothica, najdłuższą podróż, Syberię, oj, a będzie jeszcze, jeszcze wiele, wiele więcej gier. Dłużej was już dzisiaj nie zatrzymuję. Jeszcze raz naprawdę wielkie dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!